Nie każ sobie czekać jak w restauracji. Zrób obiad, który wygląda i pachnie jak z najlepszej knajpy. Domowa shoarma z podpłomykiem i frytkami. Pokrój udka z kurczaka, zamarynuj je w jogurcie, odrobinie oleju i przyprawach. Nie żałuj, im bardziej aromatyczne, tym lepiej. Odstaw mięso na godzinę, a potem usmaż je na złoty kolor. Zamiast pity zrób szybki podpłomyk z patelni. Jogurt, mąka, szczypta soli, cukru i proszku do pieczenia. Zagnieć, podziel, rozwałkuj i smaż chwilę z każdej strony. Miękki, elastyczny, idealny do obiadu. A do tego domowe frytki. Pokrój ziemniaki w słupki, wrzuć do zimnej wody, dokładnie wysusz i do airfryera na piętnaście dwadzieścia minut. Chrupiące, złociste, zero tłuszczu i pełnia smaku. Teraz złóż to w całość. Podpłomyk, kurczak, frytki, sos i masz domowy street food, którego nie przebije żaden fast food. Spróbuj i przekonaj się, że najlepsze jedzenie to te, które zrobisz sam.